W hoteliku Pod Różami są 74 miejsca noclegowe. Pokoi dwuosobowych jest o 10 więcej niż jednoosobowych. Pokoi trzyosobowych jest 3 razy mniej niż dwuosobowych i na ostatnim piętrze są 3 pokoje czteroosobowe. Ile pokoi jest w tym hotelu? Nie wiemy nic o pokoju jednoosobowym, więc proponuję to właśnie te pokoje oznaczyć jako x. Czyli możemy sobie napisać, że pokój jednoosobowy to x. Pokój dwuosobowy jest napisane, że jest ich o 10 więcej niż jednoosobowych, czyli x plus 10. Jest napisane, że pokoi trzyosobowych jest 3 razy mniej niż dwuosobowych. Dwuosobowe są tutaj, więc przepisujemy x plus 10 i wiemy, że jest ich 3 razy mniej, czyli dzielimy przez 3. I na koniec mamy jeszcze pokoje czteroosobowe i jest ich dokładnie 3, czyli wpisujemy trójeczkę. Teraz jeżeli sumujemy te wszystkie ilości pokojów i pomnożymy je przez ilość osób, które mogą się w nich znajdować, to uzyskamy ilość wszystkich miejsc noclegowych, które powinny wynosić 74. No to do dzieła. X razy 1 dodać x plus 10 razy 2, ponieważ w każdym pokoju mogą być dwie osoby, plus x plus 10 dzielone na 3 razy 3 i plus 3 pokoje, które mogą zmieścić 4 osoby. I to będzie się równać 74. Tutaj oczywiście zostaje nam x, tutaj mamy 2x plus 20, plus tutaj trójka nam się skróci, więc zostaje x plus 10, a tutaj mamy 12, to się równa 74. Dodajemy xy, dodamy też liczby po tej stronie, to się równa 74. Przerzucamy liczby na prawą stronę i dostajemy 32. Teraz dzielimy obie strony przez 4, x to się równa 8. A więc wiemy, że pokoi jednoosobowych jest 8 sztuk. Dwuosobowych x plus 10, czyli 18. Trzyosobowych 8 plus 10 to 18, dzielimy na 3, 6. No i tutaj widzimy, że są 3 takie pokoje. Kiedy sobie to zsumujemy, to mamy 26, 32 i 35. Czyli taka jest liczba pokoi w tym hotelu.